Teraz kilka takich wskazówek na to, jak się zachować, kiedy ja rozpoznam, że jestem w strapieniu. Reguła trzysta osiemnaście. W czasie strapienia nie rób nigdy żadnej zmiany, ale mocno i wytrwale stój przy postanowieniach i przy decyzjach, w których byłeś w dniu poprzedzającym strapienie, czyli w decyzjach, stój wytrwale w postanowieniach i decyzjach, które podjąłeś w trakcie pocieszenia. Nie wiem, czy to jest do końca zrozumiałe, natomiast ważne jest to, że kiedy ja rozpoznaję w sobie strapienie, to nie powinienem zmieniać wcześniej podjętych decyzji. Dlaczego? Powiedzieliśmy sobie to już w zeszłym, poprzednim razem. Ponieważ w pocieszeniu prowadzi mnie dobry duch, a w strapieniu zły. A przy jego radach, tak mówi Ignacy, nie mogę wejść na, dro- na drogę dobrze wiodącą mnie do celu. Czyli co to oznacza? Że kiedy ja czuję się w strapieniu, to muszę wziąć to pod uwagę, że dla mnie wyraźniejszy głos, wyraźniejsze natchnienia, bez zakłóceń, będą pochodzić od złego ducha. A jeśli ja zacznę iść za złym duchem, to, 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 to w końcu wyląduję gdzieś w krzakach. I takim przykładem jest to, że macie może takie doświadczenie jazdy pociągiem przez ciemny tunel. Jedziecie pociągiem i nagle wjeżdżacie do tunelu. Nikt nie wysiada z pociągu pędzącego przez ciemny tunel. Trzeba cierpliwie poczekać, aż przejedziemy przez ten tunel i dojedziemy do właściwej stacji. Dopiero wtedy się wysiada. Natomiast bardzo wiele osób niestety rezygnuje z tego, co podjęte zostało w pocieszeniu. Dlatego tak wiele małżeństw się rozpada. Dlatego tak wiele dobrych przedsięwzięć zostaje zarzuconych. Dlatego, że zmieniamy decyzje nie wtedy, kiedy trzeba. Zmieniamy te decyzje, czyli wysiadamy z pociągu w tunelu, a wiadomo, czym się to skończy. Gdyby zapamiętać tą jedną zasadę, naprawdę, naprawdę dużo by się zmieniło w naszym życiu.
Kolejną zasadą jest agere contra. To jest ten numer trzysta dziewiętnaście. Agere contra to z łaciny działaj przeciwnie. Działaj przeciwnie. Chociaż w strapieniu nie powinniśmy zmieniać poprzednich postanowień, to jednak jest rzeczą wielce pomocną usilnie zmieniać samego siebie, zmieniając, nastawiając się przeciwnie temu strapieniu. Przeciwnie temu strapieniu, czyli więcej oddawać się modlitwie, rozmyślaniu, rzetelniejszemu badaniu sumienia, częściej pójść na mszę i do pewnego stopnia pomnożyć nasze praktyki pokutne czy modlitewne. Zapytali Jezusa, dlaczego wy nie pościcie? Dlaczego nie robicie sobie takich ćwiczeń duchowych? Uczniowie Jana poszczą, pamiętacie tą Ewangelię, nie? I, i, i faryzeusze ćwiczą. I Jezus powiedział takie bardzo ważne zdanie. Kiedy zabiorą wam Pana Młodego, czyli kiedy poczujecie ten dystans, kiedy poczujecie chłód, letniość, po prostu kiedy wejdziesz w strapienie, to jest dobry moment na post. To jest dobry moment na post. Wtedy co się dzieje? Szybciej wchodzimy w moment pocieszenia. Szybciej przeciwstawiamy się złemu duchowi.